Wiesz, że ktoś mówił o tobie w grupie, prawda? Ale to nie była byle jaka rozmowa. Była intensywna, pełna emocji, pełna prawdy. Ta osoba opowiadała o tobie, jakby nosiła w sercu coś, czym nie mogła się podzielić tylko sama z sobą. Jej słowa miały wagę, miały podziw, miały coś, co sprawiło, że wszyscy wokół zatrzymali się, żeby posłuchać. Najbardziej imponujące? Nie chodziło tylko o to, co robisz, lecz o to, kim jesteś. O tym, jak poruszasz ludzi, nawet tego nie zauważając. Reakcje były szczere. Spojrzenia pełne zgody, gesty aprobaty. Byłeś centrum rozmowy, punktem łączącym tych ludzi. Wiem, że może nawet nie zdajesz sobie sprawy z wpływu, jaki wywierasz na ludzi. Czasami żyjemy automatycznie, nie zauważając, jak bardzo jesteśmy obserwowani, podziwiani czy pamiętani w momentach, kiedy nas nie ma. Ale prawda jest taka, że w tej rozmowie każde słowo, które wypływało z ust tej osoby o tobie, było naładowane czymś, czego nie można łatwo wyjaśnić. To nie był tylko podziw, to była energia, która wypełniała otoczenie, jakby przez kilka minut byłeś tam, mimo że cię nie było. I być może teraz myślisz, ale co zrobiłem takiego wyjątkowego? Nie wiem dokładnie, co czujesz, gdy to słyszysz, ale mogę cię zapewnić, że to, co zostało powiedziane, nie dotyczy każdego. Ta osoba nie używała pustych słów, ani ogólnikowych fraz. Mówiła o rzeczach, które mógłby powiedzieć tylko ktoś, kto naprawdę cię widzi, kto naprawdę zwraca uwagę na to, kim jesteś. Nie chodziło o oczywiste rzeczy, nie chodziło o powierzchowne momenty. To było o tobie prawdziwym, o twoim sposobie, o tym, jak traktujesz ludzi, o wpływie, jaki wywierasz, nawet bez wysiłku. I grupa słuchała. Naprawdę. Bo to, co zostało powiedziane, dotknęło czegoś w środku każdego z nich. Opisano cię jako kogoś, kto robi różnicę, jako kogoś, kto, nawet nie wiedząc o tym, zostawia kawałek siebie wszędzie, gdzie przechodzi. Nie było osądów, nie było wątpliwości, było połączenie. Takie, które zdarza się, gdy prawda jest wypowiadana z serca. Teraz chcę, żebyś przez chwilę się zastanowił. Masz pojęcie, jak to jest rzadkie? Ile razy w życiu ktoś siada w grupie i mówi o innej osobie z takim uczuciem, że inni się wzruszają? To nie zdarza się każdemu. To zdarza się ludziom, którzy w jakiś sposób dotykają innych na poziomach wykraczających poza to, co można zobaczyć lub wyjaśnić. Chodzi o twoją esencję, o to, co nosisz w sobie i co, nie zdając sobie sprawy, wylewa się na świat. I wiem, że możesz próbować przypomnieć sobie, kto to mógł być. Może myślisz o osobach, które są częścią twojego życia, próbując wyobrazić sobie, kto ma taką wizję na twój temat. Ale czy to ma znaczenie?
Najważniejsze tutaj jest to, co to mówi o tobie. O tym, kim jesteś, gdy myślisz, że nikt nie zwraca uwagi. Bo to w tych chwilach, w drobnych gestach, w słowach, które wybierasz, w energii, którą nosisz, ludzie zaczynają zauważać coś innego, coś, czego nie można zapomnieć. Ta rozmowa, która miała miejsce, to tylko odzwierciedlenie tego, co już robisz, nie zdając sobie z tego sprawy. Wpływu, jaki już masz, nawet gdy myślisz, że nikt nie patrzy. A prawda jest taka, że to mówi o tobie o wiele więcej niż o tych, którzy tam byli, mówiąc o tobie. Bo ci ludzie, słuchając tego wszystkiego, rozpoznali coś. Rozpoznali prawdę. Rozpoznali, że jesteś kimś, kto zasługuje na to, by być pamiętanym. Kimś, kto zasługuje na podziw. A teraz chcę ci zadać pytanie. Co z tym zrobisz? Jak spojrzysz na siebie po tym, jak dowiesz się, że są ludzie, którzy widzą cię w tak wyjątkowy, tak specjalny sposób? Bo życie ma to do siebie. Spędzamy tyle czasu obwiniając się, porównując się, myśląc, że nie jesteśmy wystarczający, że nie robimy wystarczająco, że zapominamy dostrzec, jak bardzo jesteśmy już ważni, jak bardzo jesteśmy już zauważani, doceniani, nawet tego nie zauważając. Ta rozmowa, te słowa są przypomnieniem. Przypomnieniem, że już jesteś wystarczający, że nie musisz być perfekcyjny ani robić niezwykłych rzeczy, aby poruszyć ludzi. Bo ty, dokładnie taki, jaki jesteś, już to robisz. Bez wysiłku, bez planowania, po prostu będąc sobą. A teraz powiem ci jedno. Nie pozwól, aby to przeszło niezauważone. Nie ignoruj tej prawdy o sobie, bo świat potrzebuje więcej takich ludzi jak ty. Ludzi, którzy nawet nie wiedząc, robią różnicę. Ludzi, którzy w prostocie codziennego życia są w stanie przekształcić otoczenie, zainspirować innych ludzi, tworzyć niezapomniane więzi. Wiem, że może nie jesteś przyzwyczajony do słuchania takich rzeczy. Może wydaje ci się to dziwne, niewygodne, ale taka jest prawda i zasługuje na to, aby być powiedziana. Bo często to, czego nam brakuje, to nie bycie lepszymi lub robienie więcej. To, czego nam brakuje, to dostrzeżenie, jak bardzo już jesteśmy, jak wiele już robimy. Musisz teraz zrozumieć coś fundamentalnego. Wszystko, co zostało o tobie powiedziane, nie jest przypadkowe. Nie jest wymyślone, nie jest pustym komplementem rzuconym na wiatr. Jest odzwierciedleniem tego, kim jesteś. I być może najtrudniejszą częścią jest właśnie zaakceptowanie tego. Bo czasami nie dostrzegamy w sobie tego, co inni ludzie widzą tak wyraźnie. I wtedy żyjemy z wątpliwościami, obawami, nie wiedząc dokładnie, jaki wpływ wywieramy.
Ale to nie zmienia faktu, że jesteś widziany, zauważany i doceniany. To, co o tobie mówiono w tamtej rozmowie, jest dowodem na to, że twoja obecność sięga znacznie dalej, niż sobie wyobrażasz. Nieważne, czy uważasz, że po prostu żyjesz swoim życiem jak każda inna osoba. Dla kogoś, dla wielu osób może, jesteś czymś znacznie więcej. I nie chodzi tu o perfekcję, o bycie kimś idealizowanym. Chodzi o esencję tego, co przekazujesz, o to, jak twój unikalny sposób bycia tworzy coś, czego inni ludzie nie mogą ignorować. I spójrz, wiem, że to może wydawać się przerażające. Czasami łatwiej jest uwierzyć, że jesteśmy po prostu normalni, że po prostu przechodzimy przez dni jak wszyscy inni. Bo przyznanie, że mamy wartość, że jesteśmy ważni, że odciskamy piętno na życiu innych ludzi, niesie ze sobą ciężar. Niesie ze sobą odpowiedzialność za akceptację, że to, co robimy, ma znaczenie. A to często jest trudniejsze, niż się wydaje. Ale musisz to usłyszeć. Nie jesteś jak każdy. Jesteś wyjątkowy. Sposób, w jaki działasz, wybory, które podejmujesz, nawet momenty, w których myślisz, że ponosisz porażkę. Wszystko to składa się na osobę, która wywarła tak duże wrażenie w tamtej rozmowie. A jeśli ktoś poświęcił czas i emocje, aby mówić o tobie w ten sposób, to dlatego, że zrobiłeś coś, co pozostało. Coś, co głęboko poruszyło. Teraz chcę, abyś się zastanowił. Kiedy ostatni raz dałeś sobie kredyt za to, kim jesteś? Nie za to, co zrobiłeś, nie za osiągnięcia, ale za to, kim jesteś w swojej istocie? Kiedy ostatni raz spojrzałeś na siebie i uznałeś wartość, którą nosisz, nawet bez potrzeby udowadniania czegoś komukolwiek? Bo właśnie o to tu chodzi. Nie o wyniki, nie o status, ale o twoją ludzkość. O to, co przekazujesz tylko będąc sobą. I tak, wiem, że to może być trudne do przełknięcia. Może teraz siedzisz tam, myśląc o wszystkich swoich niepowodzeniach, o tych chwilach, kiedy popełniłeś błąd, o momentach, kiedy nie byłeś tym, kim chciałbyś być. Ale pozwól, że ci coś powiem. Nikt nie mówił o perfekcji. Ta rozmowa nie dotyczyła nieosiągalnego ideału. Chodziło o ciebie, z wszystkimi twoimi niedoskonałościami i o to, jak one są częścią tego, co sprawia, że jesteś prawdziwy, ludzki, autentyczny. Ludzie nie łączą się z maskami. Łączą się z tym, co jest prawdziwe. I to, co ta osoba powiedziała o tobie w tamtej rozmowie, było właśnie takie. Coś prawdziwego. Coś, co mogło być powiedziane tylko o tobie. I może trudno w to uwierzyć, ale to jest prawda. Bo czasem to my jesteśmy ostatnimi, którzy dostrzegają to, co inni już w nas zauważyli.
A teraz, kiedy już to wiesz, co dalej? Jak zaczniesz teraz postrzegać siebie? Bo to, co zostało powiedziane o tobie, powinno zmienić sposób, w jaki widzisz samego siebie. Nie jako wymaganie, ale jako zaproszenie. Zaproszenie do zauważenia, że jesteś wystarczający, dokładnie taki, jaki jesteś. Że, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, już zostawiasz swój ślad na świecie, w ludziach, w momentach. I być może zapytasz, a co jeśli nie jestem tym wszystkim, o czym mówili? Ale pozwól, że ci coś powiem. Już jesteś. Sam fakt, że ktoś poczuł to, co poczuł, mówiąc o tobie, jest tego dowodem. Nie musisz być więcej, ani lepszy. Musisz jedynie zacząć wierzyć, że już jesteś. Że osoba, którą jesteś dziś, ma już wpływ, który wart jest uznania. To, co chcę, żebyś wyniósł z tego wszystkiego, jest proste, ale głębokie. Jesteś ważny. I nie w sposób ogólny, nie jako fraza na efekciarskim banerze. Jesteś ważny naprawdę, w prawdziwym życiu, w połączeniach, które tworzysz, w momentach, które przeżywasz. I skoro to było tak oczywiste dla tamtej osoby, w tamtej rozmowie, dlaczego nie miałoby być oczywiste również dla ciebie? Teraz, gdy już to wiesz, ważne jest, aby ta prawda stała się częścią ciebie. Nie jako ciężar, nie jako wymóg, ale jako przypomnienie tego, kim jesteś i jak wpływasz na innych. Bo w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że jest w tobie coś wyjątkowego, coś, czego nie zawsze udało się ubrać w słowa, ale co, gdy jest dostrzeżone przez innych, staje się niezaprzeczalne. Osoba, która mówiła o tobie w tej rozmowie, nie zrobiła tego z obowiązku, nie próbowała nikogo zaimponować. Słowa przyszły naturalnie, z taką szczerością, która pojawia się tylko wtedy, gdy mówimy o czymś naprawdę ważnym. To pokazuje, ile dla kogoś znaczysz, jak bardzo twoja obecność już na kogoś wpłynęła, nawet jeśli o tym nie wiedziałeś. I to rodzi pytanie, czy dajesz sobie wartość, na którą zasługujesz? Bo często nie doceniamy tego, co robimy, kim jesteśmy, wpływu, jaki wywieramy. Patrzymy na własne wady, własne ograniczenia i przestajemy dostrzegać, że to, co naprawdę się liczy, tkwi w drobnych rzeczach. W momentach, których nawet nie zauważasz, ale które pozostają w pamięci kogoś innego. Czy pamiętasz ten raz, gdy uśmiechnąłeś się do kogoś, mimo że go nie znałeś? Albo ten moment, gdy zrobiłeś coś prostego, ale co ostatecznie zmieniło dzień innej osoby? To te małe gesty, te szczegóły, które często przechodzą niezauważone przez ciebie, ale pozostają w pamięci tego, kto je odbiera.
I właśnie o to chodziło w tej rozmowie. O wpływ, jaki wywierasz, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. O to, jak to, co robisz, a przede wszystkim kim jesteś, porusza ludzi w sposób, który może nigdy nie został ci powiedziany, ale teraz już wiesz. I tego nie można zignorować, bo wiedza o tym zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki widzisz siebie. Zmienia sposób, w jaki poruszasz się po świecie. Nie jako ktoś, kto musi coś udowodnić, ale jako ktoś, kto już wie, że jest ważny. Ktoś, kto już rozumie, że nawet w swoich błędach jest coś wyjątkowego, czego nie da się wymazać. Wiem, że może być trudno to zaakceptować. To normalne. Spędzamy tyle czasu, będąc krytycznymi wobec siebie, słuchając głosów, które kwestionują, które minimalizują, że czasami prawie niemożliwe jest uwierzyć w dobre słowa, które do nas docierają. Ale co, gdybyś na chwilę odłożył tę oporność na bok? Co, gdybyś pozwolił, żeby to do ciebie dotarło? Co, gdybyś naprawdę uwierzył, że wszystko, co o tobie powiedziano, jest prawdą? Bo jest. Osoba, która mówiła o tobie w tej grupie, zobaczyła coś, co także ty powinieneś zobaczyć. Nie ma znaczenia, ile razy w przeszłości wątpiłeś w samego siebie. Nie mają znaczenia porażki, potknięcia, niepewności. Ważne jest, że mimo tego wszystkiego nadal jesteś kimś, kto robi różnicę. Kimś, kto jest zapamiętany, podziwiany, kochany w sposób, którego może nawet nie dostrzegasz. I wiesz, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Nie musisz niczego zmieniać. Nie musisz być kimś innym, bo taki, jaki już jesteś, dokładnie taki, jaki jesteś, jest wystarczający. To coś, czego nikt nie może ci zabrać. To coś, co jest zakorzenione w twojej istocie. A kiedy zaczniesz to akceptować, coś wewnątrz ciebie się zmieni. Nie chodzi o to, by stać się doskonałym. Nie chodzi o to, by zadowolić wszystkich. Chodzi o zrozumienie, że dla tych, którzy naprawdę się liczą, już jesteś wszystkim, czym powinieneś być. Dla tych ludzi, dla tych, którzy widzą cię prawdziwie, którzy cenią cię za to, kim jesteś, nie ma potrzeby niczego więcej. Już jesteś wystarczający. Teraz pytanie brzmi, jak będziesz to nosić od teraz? Jak będziesz żyć, wiedząc, że są ludzie, którzy widzą cię w ten sposób, którzy tak cię czują, którzy mówią o tobie z taką emocją i prawdą? Bo to nie może być coś, co usłyszysz i odłożysz na bok. To coś, co musi stać się częścią ciebie. A partir de teraz chcę, żebyś się do tego odnosił za każdym razem, gdy zaczniesz wątpić w siebie. Pamiętaj, że są ludzie, którzy wierzą w ciebie, którzy dostrzegają w tobie to, co najlepsze, nawet gdy ty tego nie widzisz. Użyj tego jako przypomnienia, jako wsparcia, jako siły, która pomaga ci iść naprzód. I przede wszystkim pozwól sobie to poczuć. Pozwól sobie dostrzec swoją wartość. Pozwól sobie żyć z przekonaniem, że jesteś ważny.
Bo w ostatecznym rozrachunku to jest to, co robi różnicę. Nie to, co robisz, ale kim jesteś. A kim jesteś, to już coś niezwykłego. Teraz to do ciebie należy. Wiedza o tym, że są ludzie, którzy widzą w tobie coś szczególnego, nie może być zignorowana ani traktowana jako coś przejściowego. To jest moment, który powinieneś zatrzymać i zastanowić się nad wpływem, jaki już masz na świat, nawet w momentach, gdy tego nie zauważasz. Ta osoba, która mówiła o tobie z takim uczuciem i prawdą, nie próbowała nikogo zaimponować. Dzieliła się czymś autentycznym, czymś, co tylko ktoś, kto naprawdę widzi to, co najlepsze w tobie, mógłby powiedzieć. Pomyśl o tym, ile razy krytykujesz siebie, naciskasz na siebie lub czujesz, że nie robisz wystarczająco? Ile razy przestajesz doceniać proste momenty, małe gesty, ponieważ myślisz, że nie są ważne? Ale co, jeśli te momenty, te gesty są właśnie tym, co robi różnicę dla kogoś? A co, jeśli twój sposób bycia, tak naturalny i spontaniczny, jest tym, co wyróżnia cię w życiu ludzi wokół ciebie? Teraz jest czas, aby zmienić tę perspektywę. Nadszedł czas, aby patrzeć na siebie z większą życzliwością, aby zaakceptować, że już jesteś wystarczający, dokładnie takim, jakim jesteś. Ta rozmowa, która się odbyła, gdzie twoje imię zostało wspomniane z takim uznaniem i podziwem, nie jest tylko odosobnionym przypadkiem. To dowód, że jesteś widziany, zauważony i ceniony w sposób, którego być może sam jeszcze nie zauważyłeś. Wiem, że może być trudno to zaakceptować. Dorastamy, ucząc się doceniać wielkie osiągnięcia, nadzwyczajne działania i zapominamy, że to, co naprawdę się liczy, to relacje, które tworzymy, energia, którą przekazujemy i wpływ, jaki mamy na codzienne życie. Ale to właśnie pozostaje. To właśnie zmienia. I ty już to robisz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dlatego chcę cię zaprosić do czegoś. Pozwól sobie odczuć wpływ tej wiadomości. Pozwól sobie uznać, że masz wartość, że jesteś ważny. A kiedy zaczniesz siebie krytykować, wątpić w siebie, wróć do tego momentu, do tej rozmowy, do tej prawdy. Jesteś ważny, dokładnie taki, jaki jesteś. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Jak ta wiadomość cię poruszyła? Przypomniała ci jakiś moment, gdy ktoś dostrzegł w tobie coś, czego sam nie widziałeś? A może chwila, kiedy poczułeś wpływ, jaki wywarłeś na kogoś, nawet nie wiedząc o tym?
Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twoja historia może inspirować innych, tak jak teraz jesteś inspirowany. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli przyniosła ci jakieś refleksje lub nowe spojrzenie na samego siebie, zostaw polubienie. To pomaga przekazać tę wiadomość innym, aby więcej osób mogło połączyć się z tą prawdą. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. To miejsce, gdzie zawsze znajdziesz przestrzeń, aby przypomnieć sobie o swojej wartości i dostrzec wpływ, jaki już masz na świat. Nie jesteś sam. Jesteś wyjątkowy. I świat potrzebuje więcej takich osób jak ty, które dostrzegają swoją wartość. Więc podziel się swoją historią, zostaw polubienie, zasubskrybuj i noś tę wiadomość ze sobą. Bo na końcu to właśnie się liczy. Świadomość, że ty, dokładnie taki, jaki jesteś, już robisz różnicę.